I w kolejny październikowy dzień jesteśmy w naszym kościele, aby odmawiać różaniec przed Najświętszym Sakramentem. Przypominamy sobie piękne wydarzenia, jakie miały miejsce na historii narodu polskiego 145 lat temu, gdy zjawiła się Najświętsza Maryja Panna. Ciekawe, kto z Was zapamiętał dwie dziewczynki, które widziały piękną postać Najświętszej Maryi Panny na przykościelnym drzewie. Jak się one nazywały?
Justyna i Barbara.
Bardzo dobrze, była to Justyna i Barbara. Która pierwsza spotkała Najświętszą Maryję Pannę?
Justyna.
Bardzo dobrze. Justyna wtedy wracała z plebanii, bo miała bardzo ważny egzamin. Do czego miał ją przygotować ten egzamin?
Do Komunii Świętej.
Bardzo dobrze. Czy udało się w ten dzień zdać egzamin, czy się nie udało? Kto z was zapamiętał?
Udało się.
Bardzo dobrze. Justyna więc była ucieszona, że zdała egzamin, szła pełna radości, że za niedługo ksiądz proboszcz obiecał, będzie mogła przystąpić do Najświętszego Sakramentu i się wyspowiadać. Już pewnie też myślała, jaką będzie miała sukienkę, jaki będzie miała wianek, aż tu zaczęły bić dzwony wzywające do modlitwy. Na jaką modlitwę wzywały wtedy dzwony?
Anioł Pański.
Bardzo dobrze, Anioł Pański. Wtedy Justyna wraz z mamą odwróciły się w stronę gietrzwałdzkiego kościoła i chciały odmówić Anioł Pański, ale Justyna zobaczyła na drzewie, jakiego gatunku było to drzewo?
Klonu.
Na drzewie klonu niezwykłą postać Matki Bożej ubraną od góry do dołu na niebiesko. Czy to prawda?
Nie.
Bardzo dobrze, nie. A kto z was zapamiętał, jaki strój wtedy miała Najświętsza Maryja Panna?
Biały.
Bardzo dobrze. A na czym Maryja zasiadała? Kto z was zapamiętał?
Na tronie.
Bardzo dobrze. A co suknię, koronę i tron zdobiło? Było to bardzo cenne. Kto z was pamięta?
Perły.
Bardzo dobrze. Drogocenne perły. Maryja zjawiła się przy pierwszych objawieniach jako królowa. Zasiadała na tronie z koroną na głowie w pięknej, białej, lśniącej sukni, a otaczało ją takie światło, że Justyna potem powiedziała, że nawet nie mogła na tą piękną panią spoglądać, bo aż ją oczy i całe ciało tego światła bolało. A pomimo tego, że choć czuła niezwykły taki ból, to i tak widziała tą niezwykłą postać, takie niezwykłe zjawisko, które ciężko wytłumaczyć prawami natury. Z kim była Justyna wtedy pod drzewem? Kto z was zapamiętał?
Z aniołami.
Maryja była z aniołami, a Justyna była ze swoją mamą. Bardzo dobrze zapamiętaliście. Anioły otaczały Maryję, a obok Justyny była jej mama. Jej mama zadziwiła się, co się stało Justynie i chciała tą zagadkę rozwikłać, czy to prawda, że jej córka widziała Najświętszą Maryję Pannę. Kogo postanowiła spytać jej mama?
Czy, żeby sprawdzić, czy te objawienia są prawdziwe, czy to jest tylko wymysł dziecięcej fantazji. Do kogo się skierowała mama?
Do księdza proboszcza.
Bardzo dobrze, do księdza proboszcza. Czy te objawienia są prawdziwe, czy nie? Ksiądz proboszcz kazał Justynie zapytać tej niezwykłej postaci. Jakie zadał pytanie tej postaci, które miała w następnym objawieniu zapytać właśnie Justyna? O co miała zapytać?
Jak się nazywa?
Bardzo dobrze. A kto pamięta, jak się Maryja przedstawiła? Bo nie powiedziała, jestem Matką Boską, tylko jak Maryja się przedstawiła. Kto zapamiętał?
Niepokaranie poczęta?
Bardzo dobrze, jestem niepokalanie poczęta. I wezwała Maryja za pierwszym razem do jednej rzeczy. Co wszyscy mają robić, aby ocalić naród polski i aby trafić do nieba? Kto z was pamięta?
Modlić się na różańcu.
Bardzo dobrze, Maryja zachęca do modlitwy różańcowej. Słuchajcie, ale nie chciano uznać tych objawień, w szczególności nie chcieli tych objawień uznać Niemcy, którzy także mieszkali wtedy na Warmii i także mieszkali w Gietrzwałdzie. Nawet sam ksiądz proboszcz był Niemcem, ale uznał te objawienia. A dlaczego Niemcy tych objawień nie chcieli uznać? Kto z was zapamiętał, dlaczego Niemcy postanowili uznać, że te objawienia muszą być fałszywe? Kto z was wyjaśni taką trudną historyczną zagadkę?
Dlatego, że Justyna była Polką?
Bardzo dobrze. Justyna była Polką, Maryja mówiła po polsku, a tamte tereny wtedy przejęli od Polaków Niemcy. Oczywiście Polacy tych terenów dobrowolnie nie oddali, tylko przemocą te tereny zostały Polsce zabrane. Maryja przez to, że objawiła się na drzewie i powiedziała po polsku, potwierdziła, że te ziemie od zawsze należą do Polski i będą kiedyś ziemiami dalej polskimi. Dlatego Niemcy nie chcieli uznać tych objawień i mówili, że jest to po prostu zwykła polityka. Ale w Gietrzwałdzie był jeden Niemiec, który się temu sprzeciwił i stanął w obronie prawdziwości tych objawień. Kim był ten Niemiec? Kto z was zapamiętał?
Ksiądz proboszcz?
Bardzo dobrze, ksiądz proboszcz, pomimo tego, że był Niemcem, stał w obronie tych objawień. Nawet spotkały go różnego rodzaju kary. Jakie spotkały kary księdza proboszcza za to, że wierzył w objawienia gietrzwałdzkie?
Dali go do więzienia.
Bardzo dobrze, był w więzieniu, a także płacił wiele, wiele kar, ale pomimo tego nigdy się nie podawał i do końca pozostał wierny tym pięknym objawieniom, które miała Najświętsza Maryja Panna. Ostatnio mówiliśmy, że ludzie prosili Maryję, Justynę i Basię, aby zapytały Maryję, czy puste kościoły, z których wygnano polskich księży, kiedyś będą miały swoich kapłanów? Maryja powiedziała, że będą kapłani polscy w polskich kościołach I nabożeństwa wszystkie powrócą, jeśli będą wszyscy odmawiali oczywiście różaniec. Kolejne pytanie także skierowali ludzie. Już jak Maryja odpowiedziała o kościołach, to proszono, aby Justyna i Basia kolejnym razem zapytały Maryję, czy ludzie na tym miejscu, jeśli będą się modlić, doznają uzdrowienia. I Maryja odpowiedziała tak, muszą się modlić, muszą dobrze żyć i dodała jeszcze trzecią prośbę, ale muszą nie pić alkoholu, nie mogą pić wódki, bo inaczej będą umierać. To niezwykłe wezwanie na ziemiach polskich, które Maryja przedstawia dzieciom i dorosłym, żeby nie pić alkoholu. Dlaczego tak? To jest bardzo ciekawa historia. Dawniej, żeby zniszczyć jakiś naród, to go po prostu rozpijano. I tak postanowili zrobić Niemcy z Polakami, aby rozpić ojców rodzin, a jeśli tato będzie zawsze pijany chodził, to nie będzie tak mocno kochał mamy i ta rodzina będzie słaba. I ludzie będą w tej rodzinie nieszczęśliwi, a takimi nieszczęśliwymi ludźmi łatwo się rządzi. Dlatego rozpijano naród polski, dlatego Maryja przestrzega. Módlcie się, bądźcie wierni Chrystusowi. Pamiętajcie o Kościele, ale także pamiętajcie o sobie. Nie sięgajcie po kieliszek, nie pijcie, bo życie trzeba przeżyć na trzeźwo, bo tylko ludzie, którzy są trzeźwi, są ludźmi jakimi? Wolnymi. Wolność jest tam, gdzie jest trzeźwość. Dlatego dzieci, które przygotowują się do pierwszej komunii świętej, za niedługo będą składały swoje deklaracje abstynenckie, że do 18 roku nie będziecie pili alkoholu. Nie dlatego, że się czegoś zakazuje, tylko dlatego, że uczy się was od początku wolności, że jest bardzo cenny dar. Wolność, której nie można zamienić na przyjemność. Czasami ktoś myśli, że jak sobie wypije, to będzie przyjemniej. Będzie przyjemniej czasami, ale czy będę wolny? A może zrobię coś, co będzie powodem do wstydu dla mnie, albo dla moich rodziców, albo dla innych. Dlatego Maryja wzywa w Gietrzwałdzie do jednego także. Odmawiajcie różaniec, ale także i do tego, aby nie pić alkoholu, aby być człowiekiem prawdziwie wolnym. Bardzo dobrze. Macie sobie serduszka dzisiaj. Podnosimy serduszka do góry. Kto z was pamięta, ile ma serduszek? Wszystkich. Ile masz już serduszek?
Z dzisiejszym 8.
Super. Ile mamy?
Ja z dzisiejszym 6.
Bardzo dobrze. Ile mamy?
8 albo 9.
Bardzo dobrze. Ile tutaj mamy serduszek?
8. 3 albo 4. 9.
9, bardzo dobrze. Serduszka się wypełniają. Drzewo jest co kilka dni aktualizowane. Najbliższa aktualizacja prawdopodobnie w piątek, bo nie idziemy do szkoły. Ile mamy serduszek?
Dzisiaj 3.
Pięknie, zaczynamy. A kto się na bal wybiera? Wszystkich świętych, bal u królowej, łapka do góry. A kto już strojów szukał? Łapka do góry. Pięknie. Bardzo się Maryja będzie cieszyła, jak zobaczy w swoim gronie piękne anioły. A teraz będziemy się modlili, za chwilę zbierzemy nasze serduszka jako dowód naszej wielkiej miłości do Maryi i Jezusa.